Hear how I feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise, promise gonna be alright.
Innych osób, które przeszły podobną ścieżkę. I to, co za chwilę powiem, ja mam takie dosyć obszerne notatki do tego odcinka podcastu, bo też nie chciałem pominąć różnych kwestii, ale mimo wszystko to będzie pewien zestaw luźnych myśli, które powinny wam się na koniec ułożyć w pewną spójną całość, a przynajmniej ja do tego będę dążył, żeby się w taki sposób ułożyły. I też zaznaczę, że ten podcast jest w dużej mierze inspirowany takim bardzo długim wywodem, który miał na Twitterze człowiek, który się nazywa Naval Ravikant, to jest prezes AngelList i te jego przemyślenia są bardzo spójne też z tym, co ja myślę, więc tutaj posiłkowałem się. Część myśli jest jego, część myśli jest moich, to jest wszystko wymieszane. Ja w tych notatkach do tego odcinka podcastu oczywiście zalinkuję do tego tweeta. To jest tweet gdzieś tam sprzed roku, seria tweetów sprzed roku, który on wtedy wysłał. No, to po tym wstępie zacznijmy sobie odpowiedź na pytanie, jak stać się bogatym.
Chciałbyś zarabiać w internecie, ale nie wiesz jak? Zobacz witrynę pod filmem.